Bogu Rodzica,
Ica, Dziewica, Bogiem sławiena, Maryja, u Twego Syna, Gospodzina, Matko Zwochena, Maryja, ziści nam, spuści nam, Kyrie. Oddać raczy, Jegoż prosimy, a na świecie zbożny pobyt, po żywocie rajski przebyt. Kyrie eleison.
Maryjo,
Maryjo, Królowo Polski, Maryjo, Królowo Polski, jestem przy Tobie, pamiętam, jestem przy Tobie, pamiętam, czuwam. Maryjo, Królowo Polski, Maryjo, Maryjo, Królowo Polski, jestem przy Tobie, pamiętam. Tobie pamiętam, czuwam. Maryjo Polski, Maryjo Polski, jestem przy Tobie, pamiętam, jestem przy Maryjo, Królowo Polski, oto jest chwila apelowego trwania przed Tobą. Stajemy codziennie na kwadrans refleksji i modlitwy przed Tobą, aby sprawdzić, czy cały dzień chodziliśmy za Tobą, przewodniczką wiary do Chrystusa. Czy trwaliśmy przy Tobie, służebnico Pańska, w zbawczych działaniach na rzecz człowieka. Jestem przy Tobie to stwierdzenie zwycięskiej pozycji, na której dzięki łasce Boga i naszej współpracy znaleźliśmy, znaleźliśmy się pomimo prób odciągania od Twojej drogi, Boga Rodzico, pomimo wysiłków wrogich Tobie i nam prądów, ludzi i środowisk usiłujących w nas zabić wolę służenia Bogu na Twój sposób, służebnico Pańska. Jestem przy Tobie to radosny okrzyk Twoich czcicieli i Kościoła, który rozpoznaje w Tobie córkę najstarszą i najwierniejszą, a zarazem matkę swoją najprawdziwszą. Bogarodzico, Dziewico, Królowo Polski, dzisiaj sięgamy pamięcią do drogi radości i drogi krzyża, którą wraz z Synem przemierzałaś pierwsza spośród nas, także do drogi zmartwychwstania. Matko radosnych tajemnic, rozmyślamy z Tobą o wydarzeniach, które miały w Tobie początek, gdy Bóg zstąpił na ziemię w ciele ludzkim. Napełniona tymi tajemnicami, przeżywałaś je w głębi serca i dzieliłaś się z nimi podczas nawiedzenia, spotkań betlejemskich, pobytów w świątyni. Jakże wielka nadzieja i radość rosła w Tobie i przy Tobie.
Potem stałaś się matką bolesnych tajemnic i myśli o tajnych spiskach ludzi i partii wrogich Chrystusowi. Patrzyłaś na to, jak podają sobie ręce w tym spisku zbrodnicze dążenia do utrzymania władzy przez faryzeuszy i inne stronnictwa oraz państwo rzymskie popierające zbrodnie w imię pokoju swoich dygnitarzy. Świat zawsze drży przed tą tajemnicą, gdy łączą się potęgi ziemskie, nie po to, by uchronić słabych, lecz by zabrać im wolność, życie i godność. Ty przeżyłaś tę noc niegodziwości przeciw Twojemu Synowi, noc zbrodni, owocowanie grzechu. Matko tajemnic pełnych bólu, przynosimy Ci ciche łkanie i szlok nieutulonych istot, którym zabrakło ludzkiego ciepła, serca, przyjaźni. Przynosimy Ci ból starców, ludzi niekochanych, samotnych. Przynosimy ból tych, którzy w życiu wszystko oddali i byli szczęśliwi oddając, a jednak boli ich teraz niewdzięczność i trudno im unieść to zapomnienie, gorsze niż głód. Matko bolesnych tajemnic, pocieszycielko w dniach klęski, jedyna obecna przy tylu konających powstańcach i więźniach, sanitariuszko w bitwach, matko rozstrzelanych w tylu rewolucjach, zamachach czarnych czy czerwonych, obozach koncentracyjnych zagłady, łagrach, obozach internowanych. W Twoim bólu rozpoznajemy ból tych wszystkich, którzy jak Ty widzieli krzywdę. Matko chwały, Matko zmartwychwstałego i wszystkich zmartwychwstałych, nie zatrzymało się życie na krzyżu i na grobie. Jest zmartwychwstanie, jest niebo, jest Duch ożywiający, jest Twoja obecność w chwale i w koronę, która nas cieszy. Zasiewamy ziarno różańcowych modlitw każdego wieczoru o tej porze i prosimy, byś błogosławiła wzrostowi we wszystkie dni radości, bólu i chwały z Tobą. Jak każdego dnia zawierzamy Tobie, Matko, Kościół Święty. W sposób szczególny modlimy się o zdrowie dla Ojca Świętego Franciszka. Prosimy, aby by napełniła go swoją opieką w tych zmaganiach, otoczyłaby ten szczególny czas jego cierpienia, dodawał mu mocy, aby nabrał sił do pełnienia służby Kościołowi. Modlimy się o pokój na ziemi, aby ustały wojny, które przyniosły śmierć i zniszczenie. Modlimy się za naszą ojczyznę, za wszystkich sprawujących władzę w naszym państwie, aby budowali przyszłość naszej ojczyzny na fundamencie Ewangelii życia, prawdy, miłości i sprawiedliwości. Modlimy się za polski episkopat z księdzem arcybiskupem Tadeuszem Wojdą, przewodniczącym Konferencji Episkopatu Polski. Modlimy się za księdza nuncjusza apostolskiego w Polsce Antonio Filipazzi. Polecamy naszą archidiecezję częstochowską, która raduje się nawiedzeniem Twojego świętego wizerunku z księdzem arcybiskupem Wacławem. Modlimy się za nasz pauliński zakon, ojca generała Arnolda, przeora Jasnej Góry ojca Samuela, wszystkich współbraci Paulinów. Modlimy się o powołania kapłańskie, zakony misyjne, aby wielu młodych nie lękało się pójść za głosem Chrystusa, który ich powołuje i pragnie użycie, uczynić ich życie szczęśliwym. Modlimy się za wszystkich chorych, cierpiących, przebywających w szpitalach, domach opieki, wszystkich lekarzy, pielęgniarki, pracowników medycznych, którzy przychodzą im z pomocą w ich cierpieniach i przynoszą im ulgę. Modlimy się za wszystkich prześladowanych, za wiarę, za misjonarzy, którzy głoszą dobrą nowinę na całym okręgu ziemi. Polecamy polskie szkoły i uczelnie, które zmagają się o prawdę i wychowanie młodego pokolenia na fundamencie Ewangelii. Polecamy muzyków kościelnych, Stowarzyszenie Polskich Muzyków Kościelnych, Federację Cecylianum, Polską Federację Pueri Cantores oraz Jasnogórską Szkołę Muzyczną pierwszego i drugiego stopnia. Modlimy się, aby Bóg uchronił Polskę, narody Europy i świata od zbrodniczej ideologii gender, która kwestionuje Boga jako Stwórcę i podważa zasadność stworzenia. Polecamy wszystkich, którzy oddali swoje życie w obronie ojczyzny podczas okupacji niemieckiej i sowieckiej, za pomordowanych w obławie augustowskiej i poległych pod Smoleńskiem. Modlimy się za wszystkich, którzy proszą nas o modlitwę w intencjach zapisanych w Wielkiej Księdze Apelu Jasnogórskiego oraz modlących się z nami przez pośrednictwo katolickich rozgłośni Radia Maryja i Telewizji Trwam.
Modlimy się o rychłą beatyfikację sługi Bożej Stanisławy Leszczyńskiej, matki i położnej, więźniarki obozu zagłady Auschwitz-Birkenau, która uratowała tak wiele istnień ludzkich, aby w dzisiejszym zamęcie cywilizacji śmierci wielu ludzi w jej przykładzie życia odnalazło światło i drogę. Prosimy Cię, Matko, za wszystkie instytucje polityczne i społeczne, aby troszczyły się o wszelkie ludzkie życie i wspierały każdą wspólnotę rodzinną w wypełnianiu jej świętego powołania. Zawierzamy Tobie, Matko, pielęgniarki i położne, którym powierzono zaszczytną rolę przyjmowania na świat ludzkiego życia, aby umocnione świadectwem życia sługi Bożej Stanisławy Leszczyńskiej wnosiły w dzisiejszy świat szacunek do ludzkiego życia. Modlimy się za matki i ojców, którzy w zagubieniu własnego życia rozważają możliwość aborcji, aby dzięki przykładowi sługi Bożej Stanisławy Leszczyńskiej odnalazły drogę do jedności i prawdziwej miłości. Wreszcie zawierzamy Tobie, Maryjo, rodziny, które nie mogą doczekać się potomstwa, aby poprzez godne starania medyczne lub otwartość serca na adopcję mogły cieszyć się z nowego życia. Polecamy Tobie, Matko, parafię miejscowości Popów, którą nawiedzasz w znaku jasnogórskiego obrazu. Polecamy Tobie pielgrzymów, ministrantów z parafii Opatrzności Bożej z Cieszyna. Polecamy Tobie uczestników jedenastego zebrania prowincjalnego Prowincji Zwiastowania Pańskiego w Dolinie Miłosierdzia. Zawierzamy Tobie nasze rodziny, szczególnie prosimy za rodziny i małżeństwa rozbite, aby Pan przywrócił miłość i jedność. Rozważamy tajemnicę zmartwychwstania Chrystusa. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków.
Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków.
Amen. O mój Jezu, przebacz nam nasze grzechy, zachowaj nas od ognia piekielnego, zaprowadź wszystkie dusze do nieba i dopomóż szczególnie tym, którzy najbardziej potrzebują Twojego miłosierdzia. Pod Twoją obronę uciekamy się, święta Rodzicielko, naszymi prośbami. Racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać. Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddaj. Księży biskupów prosimy o udzielenie nam apelowego błogosławieństwa.
Pamiętamy słowa świętego Jana Pawła drugiego z pierwszej pielgrzymki, że tutaj, na Jasnej Górze, nauczyłem się być człowiekiem zawierzenia. A zawierzyć to znaczy dać swoją osobistą odpowiedź na miłość Boga. Pan z wami. Niech imię Pańskie będzie błogosławione. Wspomożenie nasze w imieniu Pana. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Jest zakątek na tej ziemi, gdzie powracać każdy chce, gdzie króluje jej oblicze, na nim cięte rysy dwie. Wzrok ma smutny, zatroskany, jakby chciała prosić cię, byś w matczyną jej opiekę oddał się. Madonno, czarna Madonno, jak dobrze Twym dzieckiem być. O pozwól, czarna Madonno, w ramiona Twoje się skryć. Madonno, czarna Madonno, jak dobrze Twym dzieckiem być. O pozwól, czarna Madonno, w ramiona Twoje się skryć.